Siemaneczko, witam wszystkich spod salonu Volvo i zrobimy sobie takie krótkie oględziny zewnętrzne tego samochodu, który mnie interesuje. No, taki krótki film zapoznawczy wam zrobię. Zaczynamy od kalibracji urządzenia i pomiar pierwszy z tyłu, oryginalny lakier. Oryginalny lakier. Proszę, oryginalny. Auto już było mierzone, także ja tu wam tylko pokazuję te pomiary, proszę. Oryginalny, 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 oryginalny. Tu, gdzie często są jakieś właśnie ślady. Równo przyłożyć. Wszędzie. Tutaj ta strona jest calusieńka w oryginale. Maska. I tutaj już nie ma oryginału. Tu już była powtórnie lakierowana. Zaraz będzie widać, proszę. Podwójny lakier. Podwójny lakier. Podwójny. Jak było gdzieś jakaś rysa, na pewno musiało być lekko przyszpachlowane, natomiast jeżeli ktoś to zrobił, to zrobił to widać bardzo dobrze. To jest tylko pięćdziesiąt mikronów więcej niż gdzie indziej i to jest wszędzie równo. Proszę. To jest wszędzie równo i nigdzie nie widać tutaj odcięć. Także musiałbym jeszcze wnęki pomierzyć. Proszę, sto siedemdziesiąt. Dosłownie wszędzie lakier jest równiusieńko. Tu jest troszkę więcej. dwieście dziesięć. Proszę, tu jest szpachla już. O. Tutaj, tutaj jest szpachla.
Tutaj jest szpachla. Tutaj jest szpachla. Tu jest podwójny, czyli tutaj w tym miejscu jest przeszpachlowane. Podwójny, klapka chyba jest plastikowa, zaraz zobaczymy. Tak, klapka jest plastikowa. Proszę. Tu jest przelakierowany, tylko ten dół tam widać był przeszpachlowany. Dach jest oryginał. I tutaj ten słupek podwójny. Także cała ta strona jest przelakierowana. Tutaj jest coś szpachli, czyli faktycznie mogło być tak, że wjeżdżał gdzieś do garażu, lekko przyhaczył, a tutaj gdzieś przygiął końcówką auta. Jak było naprawdę? Pewnie tego już się nigdy nie dowiem. Także tak wygląda ten samochód. To jest rok opony, trzydziesty siódmy tydzień dwudziestego pierwszego roku. Opony są całoroczne, jak kogoś interesuje jakie, jaka cena, może sobie wpisać. Tutaj, jeśli ktoś chce zobaczyć dokładny opis tego samochodu, proszę bardzo. To jest właśnie opis stąd, jest możliwość na raty, natomiast ja tutaj nie biorę tego w ogóle pod uwagę. Także cena jest nie do negocjacji, absolutnie nic nie chcą opuścić.
Auto przygotowane do jazdy. Będziemy testować.
Okej, jazda próbna. Fotel ustawić. I zobaczymy, jak furka chodzi. Muzyczkę przyciszymy. Nie potrzeba. Zobaczymy, jak się fura sprawuje. Tu widzę, że troszkę ta, troszkę tutaj pobrudzone, ale to trzeba, to sobie, kurde, doczyszczę, jeżeli się zdecyduje na ten samochód. Ogólnie samochód jest w stanie naprawdę wyśmienitym, bym powiedział. Tu jeszcze troszkę muszę się pobawić tymi ustawieniami.
A posprawdzać, czy biegi dobrze zmienia, nie przeciąga. Komfortowo. W porównaniu z moją Toyotą dużo bardziej komfortowo. Mam nadzieję, że ta perspektywa jest dobra. dwieście kilometrów do pustego baku na tym paliwie. pięćdziesiąt jeden siedemset czterdzieści sześć. Taki jest stan licznika. Muszę w ogóle tutaj też się pobawić tymi ustawieniami. Co tutaj mamy? Przejażdżka. Spokojnie, później autostrada i powrót. Nie czuję jeszcze długości tego samochodu. No, tutaj delikatnie przybrudzona. No, tak ogólnie jest czysty samochód. No, fotel jest włączone grzanie. Ja sobie myślę, co to kurde. Teraz się troszkę rozgrzeje, to go podtestuję. Nie wiem, gdzie tu jest temperatura jakaś. Gdzie tu są jakieś wskazania temperatury. Ale auto naprawdę jest zachowane w niesamowitym stanie. Tutaj mam płytę. Zaraz sobie muzyczkę sprawdzę.
Trzeba wsteczny sprawdzić. No dziadzia, kurde, bo co ty tam kombinujesz? Zbiera się naprawdę fajnie. Fajnie brzmi ten silnik. Sześć cylindrów to jednak sześć cylindrów. Póki co wrażenia z jazdy naprawdę pozytywne. Nic, jak to się mówi, nie stuka, nie puka. Skrzynia bardzo płynnie zmienia biegi, zrzuca, kickdown działa. Wsteczny działa. Jeszcze tylko próba autostradowa. Oczywiście nie max. Oczywiście nie na max. Kurde, teraz stąd wyjechać. Nie pamiętam, o której wyjechałem. Pół godziny miał być. Powinienem się wyrobić. Tutaj tylko tak zeszło trochę. Jedzie i hamuje. Kierunek Hanau. Jedź, gościu, bo tu nic nie mamy, kurde. Bardzo przyjemnie się tym jeździ. Tak czuję się tutaj bardzo komfortowo i powiem szczerze, wcale nie mam jakiejś ochoty strasznie cisnąć. Tak się wygodnie tu jeździ.
Mistrz lewego pasa. Spoko. Dobra, tu mamy ograniczenie. Nie mam nic do zarzucenia. Wszystko funkcjonuje elegancko w tym samochodzie. Zbiera się fajnie. Nie wiem jakie ma spa- <laughs> nie wiem jakie ma spalanie, nie wiem jak się to resetuje. Muszę pooglądać jakieś filmiki na YouTubie. Samochód biorę. Samochód biorę, bo wszystko mi pasi w nim, że tak powiem. Mega wygodne fotele. To muszę powiedzieć, że naprawdę fotele są mega wygodne. To auto naprawdę z każdej prędkości, kurde, przyspiesza fajnie. Nie ma, nie robi mu tutaj nic, żadna, żadnego problemu. Wiadomo, nie jest to żadne czterysta koni, ale jak dla mnie w zupełności wystarczająca moc. No teraz w porównaniu do mojej sto czterdziestosiedmiokonnej Toyoty, no to w ogóle nie ma nawet co porównywać. A nawet porównując z B M ką trójką, którą miałem, która miała lekko ponad siedem do setki, no to naprawdę, jak na tak duże auto, to całkiem świetnie sobie radzi. No i kurde, to naprawdę mi się tu, zajebiście mi się tu podoba w tym samochodzie. Naprawdę bardzo dużo. O, widać na, na tym jest po jeszcze po chyba foteliku dziecięcym odciśnięte.
Cena nie podlega absolutnie żadnym negocjacjom. Eee, samochód był serwisowany od początku, jak był u nich kupiony przez jednego właściciela. Cały czas był serwisowany do samego końca. Eee, prawa strona cała była przemalowana eee, po obcierce. Zdjęcia mi pokazano, bo było to naprawiane w serwisie tutaj Volvo. Oni to naprawiali, lakierowali i te zdjęcia dostanę dla siebie, także na przebitce wam wrzucę. Także no naprawdę nie ma się do czego czepiać. E, za miesiąc, jeszcze o tak, ja im zlecę, dam im pełnomocnictwo, żeby mi zarejestrowali samochód i za dwa trzy dni on będzie do odebrania, jak już będzie wszystko załatwione. No i za jakiś miesiąc zrobią mi termin, na który przyjadę. Zostanie wymieniony olej w silniku, filtry, klocki hamulcowe, tarcze. Także taki można powiedzieć pełen serwis, jeśli chodzi o to. Sprawdzę jeszcze te wycieraczki, czy dobrze tu na pewno ściągają. Jest ok. I koniec jazdy testowej. I koniec jazdy testowej. Tutaj stoi moja Toyota. Mhm. I ręczny. Cyk. Fura zgaszona. Kluczyk wyjmujemy. Fura zakupiona. Teraz zostało tylko poczekać do czwartku na odbiór, dlatego że auto będzie umyte, wyczyszczone, zarejestrowane z takimi tablicami, jakimi sobie wybrałem. No i w czwartek po prostu po południu mam odbiór tego samochodu. Zapłacone, tylko odebrać.